Poczekaj, powiem Ci, dlaczego nie możesz odpocząć nawet na urlopie. Jeśli próbujesz odpoczywać, a nadal jesteś zmęczona, to nie jest Twoja wina. To jedno z największych nieporozumień naszych czasów. Idź na urlop, odpocznij, a na pewno będzie lepiej. Nie będzie lepiej. Jeżeli będzie, to tylko przez chwilę. Prawdziwie, dogłębnie nie zregenerujesz się trwale wtedy, kiedy Twój układ nerwowy jest w stanie przewlekłego pobudzenia. Badania są jednoznaczne. Chroniczny stres zmienia reakcję mózgu. Układ nerwowy przestaje się samoregulować, a Twój organizm traci niestety zdolność prawdziwej, głębokiej regeneracji. A Ty czujesz, że sen Cię nie regeneruje, nawet jak śpisz 8 godzin. Twój urlop wcale nie pomaga i często na urlopie jesteś chora. Relaks nie wchodzi, nie potrafisz odpoczywać, nie potrafisz siedzieć na tyłku. Prawda jest taka, że Twoje ciało może odpoczywać wtedy skutecznie, kiedy czuje się bezpiecznie. Natomiast jeśli tego nie zmienisz, Twoje zmęczenie stanie się normą, Twoje napięcie będzie narastać, Twoje ciało zacznie wysyłać coraz silniejsze sygnały. Jeśli nauczysz się z kolei dbać o siebie, odzyskasz w końcu energię. Poprawisz koncentrację, poczujesz realną ulgę, spokój w ciele, Twoje ciało zacznie inaczej wyglądać, inaczej funkcjonować. To wszystko będzie widać w Tobie, a Ty będziesz młodnieć na co dzień. Jeśli czujesz, że potrzebujesz takiej prawdziwej, prawdziwej transformacji, jesteś w dobrym miejscu. Skomentuj gotowa, a porozmawiamy o tym, jak mogę wesprzeć Ciebie w procesie.